W domu Świętej Marty jest ksiądz Paweł Rytel-Andrianik, szef sekcji Polskiej Radia Watykan. Dzień dobry, witam księdza.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana redaktora i wszystkich słuchaczy Radia Lublin.
Księże, tak jak już było to powiedziane, jak kolega Paweł powiedział, w Kościele katolickim, w, kościele, w kościołach chrześcijańskich dzisiaj rozpoczyna się czterdziestodniowy okres Wielkiego Postu, czas, który ma przygotowywać i katolików, i chrześcijan do tego najważniejszego wydarzenia w kalendarzu liturgicznym, czyli świąt Wielkiej Nocy, Wielkiego Tygodnia, potem świąt, świąt Wielkiej Nocy. Tak się zastanawiam, Środa Popielcowa. Ten moment, w którym wierni słyszą od kapłana: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię lub z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Takie zdania dość ostateczne. One mają dzisiaj jeszcze jakikolwiek sens, przełożenie?
Ostatnio byłem w jednej z parafii rzymskich i okazało się, że w tej parafii dodano jeszcze jedną mszę świętą, ponieważ jest tak ogromne zainteresowanie, tak wiele osób przychodzi do kościoła. Dzisiaj w internecie zobaczymy osób, osoby z pierwszych stron gazet, które będą miały na całym świecie znak krzyża na czole, ponieważ w Polsce jest posypanie popiołem, a często jest znak krzyża u, w różnych krajach, w Stanach Zjednoczonych, w, w innych krajach, szczególnie anglosaskich, więc to ma znaczenie, ta właśnie Środa Popielcowa pokazuje, jak ważne dla ludzi jest wejście w Wielki Post.
I ten gest w Polsce, jak ksiądz powiedział, posypanie głowy popiołem, to piękny gest pokory.
To jest gest pokory, jednocześnie jest, zaczynamy czas, który jest nazywany czasami tempi forti, czyli czas mocny, czas szczególny. I to ma, ma wielkie znaczenie dla naszego życia wewnętrznego i dla naszego w ogóle życia, właśnie ten okres Wielkiego Postu. Tak samo jak tutaj jest obchodzony we Włoszech, podobnie w Polsce. Są w Polsce rekolekcje, jest sakrament pojednania, szczególnie w sakramencie, szczególnie przy okazji spowiedzi Wielkanocnej, to jest takie minimum dla katolika, więc jest bardzo wiele ważnych wydarzeń, na przykład sakrament spowiedzi. Badania ukazują, że około siedemdziesiąt procent Polaków w tym czasie przystępuje i korzysta z sakramentu pojednania, z Bożego Miłosierdzia. Tym bardziej, że mamy taki szczególny właśnie czas Wielkiego Postu.
Księże, nawrócenie i pokuta, modlitwa, post to są te główne przesłania, które powinny temu okresowi, temu, tym czterdziestu dniom towarzyszyć.
Dokładnie i jeszcze jest pomoc, to znaczy to jest taki czas, kiedy tak samo w Polsce, jak i w Rzymie mamy szczególne połączenie między Polską a Rzymem, dlatego że w Rzymie dzisiaj właśnie, w Środę Popielcową, rozpoczyna się tradycja tak zwanych kościołów stacyjnych. Czyli że ludzie przychodzą do tego kościoła, tak jak kiedyś to było, ponieważ Matka Najświętsza nawiedzała miejsca związane z życiem Jezusa. To jest takie przeniesienie Jerozolimy i tych miejsc świętych, drogi krzyżowej, tego, co działo się w ostatnich momentach życia Jezusa, do Jerozolimy.
A, przepraszam, z Jerozolimy do Rzymu. I tutaj właśnie w Rzymie dzisiaj rozpoczyna się pierwszy taki, taka procesja. Kościół stacyjny. Papież pojedzie do kościoła świętej Sabiny i tam rozpoczyna właśnie tę tradycję. To była tradycja zapomniana, ale księża amerykańscy kilkadziesiąt lat temu ją odnowili, więc można powiedzieć, że to są takie trzy słowa w Wielkim Poście. Tutaj w Rzymie i w ogóle stacyjne kościoły, trzy razy S. Stacyjne kościoły, Słowo Boże. Papież mówi o tym w swoim orędziu na Wielki Post w tym roku, żeby słuchać Bożego Słowa. Słuchać tak, jak Bóg słucha. Do tego stopnia mówi. I trzecia sprawa to są schody. Schody święte, które są tutaj w Rzymie, ale które są również w kalwariach, różnych kalwarii Zebrzydowskiej, Pacławskiej, w innych miejscach, które nam przypominają miłość Jezusa związaną z Jego męką, a, a ta właśnie męka Jezusa i to, co przeżywamy w Wielkim Poście, jest znakiem miłości Jezusa do każdego z nas. Dlatego te trzy słowa, trzy razy S, to znaczy stacyjne kościoły, Słowo Boże i schody święte jako znak, takie można powiedzieć materializowane sakrum, to jest coś, co nam towarzyszy w Wielkim Poście.
Księże, zaraz będziemy rozmawiali też o tym, jak ten okres będzie wyglądał bardziej szczegółowo w Watykanie i, i w Rzymie, ale tak się zastanawiam, czy Wielki Post, ten, te czterdzieści dni musi wiązać się albo tożsame jest z innym słowem wyrzeczenia?
Dzisiaj właśnie rano podczas homilii e, ksiądz biskup tutaj w domu świętej Marty powiedział, że to, co jest najważniejsze w Wielkim Poście, to nie jest czasami, jak się mówi, tylko wyrzeczenie, bo wyrzeczenie samo w sobie nie o... chodzi o coś więcej. Najlepszym postem jest miłość Boga i bliźniego. Uśmiech, dobry uczynek, to co dzisiaj w Ewangelii jest napisane. Jezus mówi, nie róbcie tak dobrych uczynków, czyli jałmużna, post i właśnie modlitwa, żeby się ludziom pokazać, ale żeby jedynie Ojciec to widział. Dlatego wyrzeczenia tak, ale one są w jakimś konkretnym celu. W celu, który nam przyświeca, a takim celem można powiedzieć, robimy to z miłości do kogoś. Poświęcenie matki, ojca, studentów. W Rzymie jest tak wielu studentów, poświęcają się. W Rzymie, w Lublinie jest tak wielu studentów, miasto uniwersyteckie przecież, Lublin. Więc ludzie się poświęcają, ale mają jakiś cel i to wyrzeczenie jest w jakimś konkretnym celu. I dlatego Wielki Post przede wszystkim mówi o tym najważniejszym celu, a to jest miłość Pana Boga i miłość bliźniego na różne sposoby, bo to jest coś więcej.
Tyle tylko, że ten okres to, no właśnie, oprócz tego tych, tych, tych może nie wyrzeczeń, ale stawia przed nami dosyć chyba trudne wyzwania, bo tej szeroko rozumianej biedy czy nieszczęść wokół nas jest bardzo wiele.
I dlatego właśnie tym bardziej jest okazja do podziękowania wszystkim, którzy od lat pomagają chociażby osobom, które są ofiarami wojny na Ukrainie. Tak wiele osób Lublin przyjął też, yy, przesiedleńców i ofiar wojny, można powiedzieć. Więc to jest niesamowite też takie świadectwo miłości bliźniego. I jest tak wiele potrzeb. I gdyby każdy z nas coś zrobił, każdy. Jest takie wyrażenie w języku hebrajskim, to też w ramach Centrum Heschela chciałbym powiedzieć, tikkun olam, czyli ulepszenie świata. Nawet jakiś jedny, jedny drobny gest, jeden dobry uczynek. Mówimy właśnie o dobrych uczynkach. Więc podczas Wielkiego Postu, gdyby zrobić coś jednego, dobrego, małego, jakieś postanowienie i każdy by to zrobił, to to ma znaczenie. Tak jak powiedziała Matka Teresa, że czasami taki dobry uczynek, to co mówi pan redaktor, że to są ogromne potrzeby, ale jak jeden dobry uczynek jest jak kropla w morzu. Gdyby nie było tych kropel, nie byłoby morza.
Księże, dziękuję bardzo. Proszę pozwolić, że zostaniemy jeszcze, ale to już nie na antenie Radia Lublin, ale w mediach społecznościowych i na naszej stronie internetowej. Tam wszystkich Państwa odsyłam. Ksiądz Paweł Rytel-Andrianik, szef sekcji Polskiej Radia Watykan. Rozmawiamy o, o Wielkim Poście. Księże, i teraz po, pozwoli ksiądz, że przeniesiemy się trochę bardziej do Rzymu, bo już nieco zaczął ksiądz mówić, jak będzie ten okres wyglądał w Rzymie. Dzisiaj ten okres Wielkiego Postu Środa, Środa Popielcowa otwiera. Jak on będzie wyglądał w Rzymie?
Ojciec Święty rozpoczyna Środę Popielcową właśnie i celebrację na Awentynie w kościele w Bazylice Świętej Sabiny liturgię Wielkiej Środy Wielkiego Postu, można powiedzieć, Środy Popielcowej. Jest to szczególny czas właśnie rozpoczęcia takiej pielgrzymki po kościołach rzymskich. Jest czterdzieści kościołów wyznaczonych i w tym czasie papież, czy tam osoby, które papież zaczyna to, ale są osoby, które pielgrzymują do tych kościołów. Jest przy okazji, wspomnę, piękna książka pani Hanny Suchockiej, która będąc tutaj ambasadorem Polski przy Stolicy Apostolskiej, yy, właśnie była w tych kościołach i też zachęcała innych, napisała o tym książkę. Ponadto w niektórych diecezjach w Polsce są kościoły stacyjne. O co w tym chodzi? Chodzi o to, żeby przenieść to doświadczenie Jerozolimy do własnego środowiska, do Rzymu w tym przypadku, albo do Polski. I żeby przeżywać też to, co było w Jerozolimie, ostatnie dni życia Jezusa, łączyć się w ten sposób z Jezusem. Dlatego jest tak, że ludzie nawiedzają te kościoły. One mają ogromne znaczenie. Na przykład jeden z księży amerykańskich, który opowiadał, yy, mówił homilię, właśnie w Środę Popielcową, mówi tak: ja wiem, co to znaczy popiół, bo moja mama ocalała z tego właśnie, z tej katastrofy, która była w, we wrześniu w Stanach Zjednoczonych, kiedy te dwa bliźniacze, te wieże zostały zniszczone.
I tak wiele osób zginęło, ona wróciła, była cała w tym prochu. Więc ja wiem, co to znaczy yy, popiół. I to są takie niesamowite przeżycia, kiedy ludzie dzielą się swoim doświadczeniem. A Wielki Post jest dla nas. To jest coś, co dla nas jest. Taki pewien luksus taki też dla naszego życia osobowego, duchowego.
Ten popiół to, tak jak ksiądz powiedział, piękny symbol, ale Wielki Post przepełniony jest tymi symbolami, czy może kiedyś był przepełniony tymi symbolami. Ja wrócę do tej rezygnacji. Czy rzeczywiście Wielki Post wymaga od tego, żeby rezygnować?
To jest tak, że rezygnujemy z czegoś na rzecz czegoś. Na przykład to jest taka tradycja, teraz może tego nie czujemy, bo jednak Polska jest krajem dostatnim, ale na przykład ludzie czasami jedli słabsze posiłki, powiedzmy tak, a to, co zaoszczędzili, dawali ubogim. Więc to jest rezygnacja w jakimś konkretnym celu. Ja to robię, dla, ja wiem, dlaczego to robię. I dlatego ta kwestia Wielkiego Postu jako rezygnacji, czasami używa się słów postanowienie. I to postanowienie człowiek sam wybiera na ten okres Wielkiego Postu, więc jest to okazja również, żeby mieć swoje osobiste postanowienie, które ma jakiś konkretny cel.
A tak zwyczajnie po ludzku, nawet po to, żeby się sprawdzić.
Też można się sprawdzić, ale też w Ewangelii jest napisane właśnie, że żeby zrobić coś, co byłoby miłe Panu Bogu i ludziom. To znaczy, żeby to Pan Bóg widział to nasze postanowienie. Nawet nie o to, o to chodzi, żeby komuś pokazać, ale chodzi o to, żeby, żeby yy, zrobić coś dobrego. To jest takie proste, takie proste słowa, dobry uczynek. Yy, czasami tak bardzo często używamy, ktoś myśli tak może yy, aż zbyt często używane, albo może nie, no nie wiem. W każdym razie to słowo dobry uczynek to nie chodzi tylko o jakieś myślenie o czymś, czy planowanie, ale coś konkretnego. I chrześcijaństwo jest konkretną religią. Jest religią bardzo nastawioną na Boga i drugiego człowieka. To, co robię, robię dla kogoś. Ja wiem, dla kogo to robię. I dlatego ten Wielki Post jest okazją, żeby być aktywnym. Bo czasami się mówi, a takie wycofanie w Wielkim Poście. Nie. Właśnie Wielki Post jest czasem, aby być aktywnym, żeby zrobić coś dobrego dla innych.
Księże, wspomniał pan, wspomniał ksiądz o, o tekstach, jakie, jakie papież Leon wygłasza, choćby w homiliach. Ten okres jest dość trudny, choćby w sensie międzynarodowym. To, co dzieje się na Ukrainie, jest ogromnym wyzwaniem dla wszystkich, i dla polityków, i dla Kościoła, i dla po prostu wiernych.
Dokładnie tak, dlatego jeśli tak, tak składa się, że no, jako w, pracując w sekcji, w sekcji polskiej Radia Watykańskiego Vatican News, mam okazję na bieżąco śledzić wypowiedzi papieża, to słowem, które wydaje się, że najczęściej papież używa, jest pokój. Co więcej, pierwszą parafią, którą odwiedził papież Leon jako biskup Rzymu, czyli w swojej diecezji, i on sam o tym mówił na początku, jest parafia pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Pokoju. Więc jemu na, na tym też zależało. Pierwsze słowo, które powiedział, to yy, La pace sia con tutti voi, pokój niech będzie z wami wszystkimi. Więc papież bardzo często mówi o pokoju i robi ogromne wysiłki właśnie w tej kwestii. Ogromna pomoc jest również dla Ukrainy. Teraz chociażby w tym czasie kardynał Krajewski w imieniu Ojca Świętego przekazuje ogromną pomoc, szczególnie jeśli chodzi o kwestię zimna i o kwestię no, tragicznej sytuacji, na, na, która jest obecnie na Ukrainie, żeby ratować kogo tylko się da. Więc papież mówi i robi. Modlitwa i praca, słowo i, i, i praca, konkretne działania. I to widzimy w postawie Leona czternastego.
Księże, mam nadzieję, że będzie nam dane jeszcze porozmawiać na temat wydarzeń okresu Wielkiego Postu w Watykanie i w Rzymie, bo kulminacją tych dni będzie oczywiście Triduum Paschalne i potem, i potem Wielkanoc, bo do tego, do tego właśnie ten okres nas przygotowuje.
Jak najbardziej w tym czasie oczy świata są zwrócone na Jerozolimę i na Rzym, ponieważ w tych miejscach główne są celebracje związane z tym, co dla bardzo wiele, wielkiej liczby ludzi na całym świecie jest tak istotne, bo samych katolików jest miliard czterysta dziewięć milionów, chrześcijan jest ponad dwa miliardy na świecie, więc a w tym czasie właśnie ten czas Triduum Paschalnego wszyscy przeżywamy.
I mam nadzieję uczestniczyć poniekąd w tych wydarzeniach rzymskich i watykańskich. Księże, pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie panu redaktorowi, dziękuję państwu.